Cześć, siemanko wam wszystkim, tutaj LisiGracz i przed nami kolejny odcinek Spore. W poprzednim działo się dosyć sporo, jeśli chodzi o podboje. Zniszczyliśmy jedną cywilizację, a drugą po połowie. Zostały im chyba dwa miasta, udało nam się tego dokonać, więc zobaczymy, jak pójdzie w tym odcinku, więc koniecznie musisz obejrzeć go do końca. Czołóweczka! A my jesteśmy już na planecie świata. Wróciłem do stolicy, dokonałem kilku zakupów, odpaliły się random eventy związane z ratowaniem między innymi naszych sąsiadów od zagłady, od zarazy i dwa razy musiałem bronić swojego kraju, więc mówię, dobra, to już widzieliśmy wielokrotnie. Zrobię szybko speedruna z tego i odpalę odcinek, kiedy będziemy zasadzać się na różowych. Różowe, możemy zauważyć, zostały tylko dwie planety, więc szybko atakujemy je i będziemy skupiać się powoli na innych celach. Co z, co z zakupionych rzeczy? Ulepszyłem sobie wieżyczkę? Nie, nie ulepszyłem jej, wstrzymałem się jednak, ale coś tam sobie chyba ulepszałem. Chyba, ee, rakietu. O, już właśnie mnie atakuje obca flota, no ale dobra, najpierw skończymy ich. Nie, to ja mogę sobie maksymalnie stać tutaj i tu sobie pizgać, o. Szybko. Dobra, wysłali już za mną rakiety, to nie. Okej, dalej. U! Uciekamy! Uuu! <laughs> Ej, dobra, z nimi można się fajnie w berka pobawić w sumie. I to jest T dwa, podoba mi się ta planeta w ogóle. Że to jest T dwa, dobra, to może się zaraz podbijemy. Okej, run away! Mnie ganiają, nie chcą mi dać spokoju. To chyba dwie wystarczą, dobra, lecimy dalej. Na razie musimy ogon zgubić. Czy na plan... Nie, jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie jest to przejęte, ale... Plus T dwa jest takich, że one na bank będą przy, yy, przejęte. To nie jest opcja, że mogę przez przypadek je zniszczyć. O, dobra. Prawie dostałem wciry. Okej, teraz tu. Powiedz, że w... nie, ten miecz tak wolno się wbija. Okej, rakiety mnie ganiają samonaprowadzające. Ale ja się nie boję. Mnie nic nie dogoni. Dobra. Tutaj. Run away.
No weź to zbij. Kurde, no czemu ja nie trafiam, kurde, czy co? U! Dobra, musimy zgubić ogon i zatrzymać się na chwilę nad, nad tą. Bo coś te rakiety krzywo latają, nie wiem, czy to jest... Oj. Widzicie, że one lecą, one lecą wszędzie, tylko nie, nie tam, gdzie mają spaść, nie? <laughs> Znaczy jak przy pitolet z tego nie jest, to z tego jest za wysoko dla nich. Dobra. O, tam coś trafiłem, bo było brrr. Dobra, tu sobie mogę odejść chyba, nie wiem. Kurwa, zniszczyłem to miasto. Ajajaj. Not good, not good. Czyli jednak można te miasta niszczyć. Niedobrze, niedobrze. U! Run. Oj, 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 tarapaty, tarapaty, a! Kurde, no to jest temat się stał cięższy niż zakładałem, bo przecież wcześniej trafiałem tymi, teraz nagle salwa! Uff. No to oni są blisko, oni są szybcy. Okej, coś trafiam, dobra. Salwa, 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 salwa. Ile się da. I uciekamy. Uuu, run away! Kurde, no. Czy mi się załaduje ten? Zdąży, może się zdąży w tym odcinku załadować. O kurde, żem tu skazaniu. O! <laughs> Ja pitą, dobra. Skip, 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 skip. Szybko lecimy ratować te nasze... Niszczą na nerpi, dobra. Serwer dwa. Bawiłem się, no to teraz trzeba ratować swoich. Gdzie jest problem? Tu jest problem. Dobra, koniec przekazu. Go. Szybko, szybko, bo mi zaraz zniszczą tą planetę. Nie chciałbym jej tracić. Mam tu niebieską przyprawę, dostęp. Tempo, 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 tempo. A nie, to są piraci. No to kasa. Latujemy w kolejny kordon. No mamy chyba tam jakąś tendencję do przegrupowywania się. Gdzie oni są? Tu gdzieś w dół, dobra.
No dobra, chodźcie, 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 koledzy. A, come on. Kółeczko. Dobra, od razu lecimy tam na wojnę, bo ja chcę tamtych skończyć, żeby mieć już spokój tutaj. Bitwami. Dobra, spróbujemy, nie, no to ta, ta jedynka została, ta jedynka, szybko lecimy tam. Jest w połowie podbita. Szybko, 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 dobra, nie zdążę dolecieć. O! Trochę mi kąsnął, ale nie za dużo, dobra, lecimy od razu. Na planetę, póki zanim mnie nie dorwią. Puszczamy ile się da. Bomb na łeb. Ja mam trzysta. trzysta siedemdziesiąt pięć w kabze, no spoko, spoko, buja to fajnie. Może za dużo. O dwa chyba, o jedno za dużo poszło. Realne szkody mogą być. A nie, dobra, pudła. Właśnie to jest to, z tym podbijaniem jest coś dziwnego, bo ja se bom bombię ich. Lecimy. Przyciski jakoś dziwnie latają, jakby... O, dobra, mogę to laserem chyba skończyć. Będę musiał bliżej polecieć, a to raczej... Zrobiłbym się jakiś E M P, żeby wyłączyć te towery. Ten tower się zaraz może... Zajmuje to miejsce, dobra, Essa. U! Zaraz sobie grę zapiszę profilaktycznie, bo ten, te spore lubi się wysypywać, lubi się wysypywać. Eee, nie, zyskam więcej niszcząc was. Dobra, go. Musisz zapisać wylatując z tego, no dobra. Sobie zapiszę profilaktycznie, bo to spore ma to do siebie, że... To? Aha, to mi konsa, dobra. Jest to podziaba. Zaraz zapiszemy, myślę. I idziemy kończyć ich, idziemy ich kończyć. Zapisz, okej. Dobra, jestem zabezpieczony, że tak powiem, przed ewentualnościami negatywnymi. Wrogie statki kosmiczne atakują planetę tam Hab Habibi. Znany agresor, no i znowu tutaj zapitalamy. Nie no, wolałbym ich zniszczyć, nie?
Wolałbym je zniszczyć, bo przecież cała ta seria opiera się na wojnach. Kurde, nie chcę już tych wojen. Chcę pokazać jeszcze inne aspekty tej gry. A, to oni. Dobra. Atakujemy od razu tutaj tego bombowca. Cześć. No i co? No super, super gra. Super gra, nie? Lubię to. Ja mam aima w ogóle. Ej, Wolfer! Witam serdecznie. Dobra, kolejny bombowiec do zniszczenia. O! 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 Oj, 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 oj! Cieszę się, że ci się ceremonia podobała. Dobra, kolejny bombowiec zniszczony, już mniejsze kłopoty. I tego dziada. Carbonara. Dobra, teraz możemy się bronić przed nimi. Co tam słychać, Wolferze? Kurde, ale kabel do nich leci. Chodź, hyc, hyc, dobra. No, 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 ładno, to jest pięć tysięcy, nie, po dyszku, o, zajebiście. To nie, to jest spoko kasa. Kurde, z obrony. No kurde, łap to, bo zaraz tu przylecą kolejni. O, dobra, dobra, to jeszcze jeden pitos. Mhm. Dobra, lecimy po nich. No będziemy musieli zapatrzyć tą chyba tą rakietę faktycznie. Albo do lepszych skoków. Pyk. Dobra. Łatwo. Łatwo, panie kolego. No, a co mamy tutaj do kupienia? Kolonizatory za sto pięćdziesiąt bardzo drogie, nieopłacalne wręcz. E, ładownia, bateria, dobra. Z tymi akumulatorami to też mnie to rybka. Lecimy zbić ich ostatni teren tam, żeby już mi nie przeszkadzali, żebyśmy mogli się skupić w tej grze na innych aspektach niż tylko walka. Chciałem szybko dominację złapać, nie? I mi się udało. W tym rewirze. Ja wiem, że to oznacza wojna. Ludziki.
O, zanim ja przeskroluję tę trójka. No nie wiem. No dobra, odpuścimy im na razie. Zastanowimy się nad tym, co chcemy zrobić jeszcze w tym odcinku. Może jakiś handel wymienny z sojusznikami. Nie chcę od nich kupować, tak szczerze. Coś ciekawego? Inna bomba. Cienni mocy. Dobra, ja już nie będę się bić, więc ja potrzebuję do zabawy. O, na pewno baterię ile macie biorę. Zawsze to się zda. Jakieś naprawcze systemy. Macie jakieś butle z gazem do naprawy? O, żółt... O, żółtą wam z transportu. Dobra, essa. Kasa znowu przyszła. Te naprawcze dawaj. Do koryta. sto dziewięćdziesiąt tysięcy chcę ładować na lepsze te. No dobra, dawaj. Protonowa, mega rakieta protonowa. To jest za dziewięćdziesiąt siedem, dwa kolonizatory. Mógłbym tam się bardziej zabudować w tym moim mini imperium. Piewca chmur. Dobra, jakie ja mam narzędzia, jeśli chodzi o terraformowanie? Nic nie mam. A też bym chciał pokazać to na tym, na odcinkach. Jak wygląda ten. No wiem, że w górę to jest miotacz mrozu, to atmosfery. Okej. Kurde, no szkoda. No nie no, mogę pogrindować trochę, jeśli chodzi o kupowanie tych przypraw. Dobra, to zrobimy tak, do widzenia. Odznakę złoty dotyk, Midas. Czekamy, ja sobie użyję tego, o, tego oka Saurona na nich. To się powinno za chwilę odnowić, jeśli nie, to w następnym odcinku na pewno to się stanie. A my sobie podziałamy z tym. O, przyprawy przychodzą. Handel. To co wy tu jeszcze macie? Mała wytrzymałość, to tam nie potrzeba. To no, oni te narzędzia wszystko mają po takich cenach, że ja pierdzielę. A to są niby moja matka ziemia, nie? Skąd się wywodzę? Dobra, pozbierajmy, zróbmy tą okrążce, podbieramy przyprawę. Aha. No nie, no to wywal tego Rontę w kosmos, nie chcę go. <laughs> Tego też buraka. No, teraz może dasz mi? Handel. Aha, czyli zabrałem przyprawy i nie zabrałem przyprawy. O, ale to ja co widzę. Mogę u swoich sprzelić, to dobrze. No to dawaj. O, o, sprzedaj. Dobra, essa. Milion zbity. Tego tylko dotknę, zamienia się złoto. Midas!
Dobra, pozbierajmy haracz. dziesięć na dziesięć. Ty, wchodzi, to normalnie to zbieram. Wcześniej pamiętam, że musiałem to skupywać, ale teraz dobra. Opłaca się mieć więcej narod-, więcej planet niż zakłada gra. Tutaj czterdzieści pięć, no jest. Teraz będę królem przypraw. Towarować pół galaktyki w przyprawy. Tu nic, dobra. Haracz nie może zostać ściągnięty. Bo ja tylko czekam, jak się to mi załaduje, nie? Żeby sobie przejąć tą ostatnią planetę, tę trójkę, co mają. Bez wojny. Kurde bela, nie wierzę, będzie, będzie dobry pitos. Już chyba mi się spłaci e, moje cele, te, te odcinki męczenia wojną. Tu nic. No to, o, będziemy się bawić teraz w termoformowanie. Tyle mi starczy tego. Jeszcze może popłynę, pozakupuję trochę tych kolonizatorów więcej, magazyn przypraw, żeby zrobić planety. Zajmiemy się w kolejnym odcinku na pewno te będziemy terramorfować i przejmować następne planety. Magazyny też, tylko na razie potrzebuję pofarmić trochę kaski. Pięć przyprawy, dobra, zawsze jest to dobry pitos. Będziemy zwiększać tę jakość tych planet. Tutaj na przykład wszystkie trzy zajmiemy. Tyle już mi zajmie, znaczy tyle będzie git. Jak się pojawią nowe stwory, to będziemy ich podbijać. Będzie fajnie. Dobra, idziemy po kolejny haracz. Zaraz zajmiemy się opychaniem tych towarów za granicę naszego państwa. To jest taki, że tam ci yy, mieli... O, różowa jeszcze wpadła! Dobra, fajnie, fajnie, podoba mi się to. Ja tu mogę zdropić, bo czegoś nie potrzebuję. Dobra, krzaków nie potrzebuję. Albo dobra, zróbmy jeszcze inaczej. Kupmy ładownię. To ładownia, kup, stać mnie, nie? <laughs> Dobra, to za niebieską chcą trzynaście. Mogę to sprzedać. Odzyskać kapustę. Już? Aha, nie mogę, dopóki nie sprzedam, nie mogę, nie mogę tego zrobić tak. No dobra. Zaraz polecimy do kolegów w takim razie. Ruszofa. Ruszowy towar. Dobra, czy oni chcą... Jest. Nie, nie, nic. O! Ho, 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 ho. Dobry pitos, ty, dobry pitos. Dawaj to, zniszczymy rynek. Kurde bela! A, ha, ha, ha. Kaczyń! Ale pitos, o, o. Dobra, kolejna oznaka, handlowca. Powiemy się teraz trochę handlowca, nie? Oh yeah. Teraz będziemy się bawić terraformowaniem. Dobra, czy mój, moja planeta rodzima, to nie chcę może żółtego trochę wziąć tam, przyjąć. Ale dowiemy się.
Nie, nie chcą. Dobra. To lecimy na małe zakupki do sąsiada. Bo sąsiad ma lepsze ceny, nie? Do stolicy sąsiada polecimy. <coughs> Dwa miliony mam. To jest dobry pitos. Mógłbym kupić, ale nie, bo tutaj będzie zaraz chryje. Ja się zajmę czymś innym niż kupowaniem. Dobra. No, ci mają dobry deal na to, więc sobie to sprzedamy. I tak, małe zakupy by się zdały. To na pewno od razu w kolejności idzie nam to. Maszynka do robienia tego i maszynka do robienia tego. Miotacz mrozu będzie wchodził, czy to... Tak, dobra. Gitara. Mamy już do termoformowania, zobaczymy się jeszcze. Ja potrzebuję jakieś upgrade, no to ta protonowa mnie kusi. Ta, ta mnie kusi. Dobra, więc zrobimy tak. Kupimy na wszelki wypadek nią. Nie wiem, czy tą różową nie, nie zaryzykować. Ile by wyszło mnie to? dwieście trzy, dobra, biorę ją też. Zapakuję. Mam, mam klienta, gdzie skupię to. Dobra, to na wszelki. Dobra, gitara. Bardzo ładne zaopatrzenia w tym odcinku. I pójdziemy tam, gdzie zhandlowałem przed chwilą ją, bo ona była po trzydzieści tysięcy za ten. Jak nie, to najwyżej później poczekam. Bardzo ładnie była zdealowana, więc sobie... Tak, zobaczymy, czy to jeszcze raz zadziała. Handel. Yes. Indeed. Dobra, kolejny milion na naszym koncie. Czy kolega może ma jeszcze jakieś różowe towary? Szukamy może. Tu żółto, tu żółto. Tutaj jak? Szukamy różowych towarów. Przez piratów napadnięty, dobra. Zrobimy tak, jeszcze ten odcinek przymucimy z tymi piratami. Jak tam? Niedługo się oczko skończy. O, dopniemy to oczko. W następnym odcinku zajmiemy się kończeniem rywala. Albo dobra, jeszcze przemęczymy może ten odcinek. Poczekam, jak się to oko załaduje, pohandlujemy sobie trochę. Zobaczymy, jak te protonowe ta, e, działają teraz te protonowe rakiety. Pist. Uuu. Bolą. Bolą. Dobrze, jest to odczuwalny wzrost obrażeń. Ale ich kasa chyba też boli. Nie jest to jakaś najwyższa chyba kapusta, co? Dobra, to jeszcze sobie weźmiemy, ułatwimy zadanie z termoformowania, czyli tak. To, czy ja mogę to przesunąć tu jakoś? Nie, nie mogę. Spróbujmy.
Handel, co wy tu macie? Macie równanie ziemi, to mnie nie interesuje zbytnio. <clears throat> Potrzebuję narzędzi. Do widzenia, dobra. Ile mam krzaków, bo to warto też sobie pozbierać. Pozbierajmy te drzewa. Dobra. Ile ta ładownia? U nich drugi poziom ładowni. dwieście, dobra, biorę. Zawsze spoko, nie? Co tam się dzieje? Mesjasz. Dobra, zaraz mi się ładuje to. Polećmy ten Mesjasz, pójdźmy to ogarnąć. Messiah, Messiah, where is it? Here, dobra. Bujamy garba. Przejmiemy im tę trójkę i będzie zarąbiście. Zajmiemy się w ostatnim, następnym odcinku ten terraformowania. I jeszcze, o, jeszcze w tym może polecimy, jak czekamy za naładowanie się tego wszystkiego. Polecimy. Ten odcinek zakończymy na tym, że przejmujemy ostatecznie tego wroga. Tą bombą kulturową. No, to robi, to robi różnicę na polu walki. To robi różnicę na polu walki. Możecie zauważyć teraz. Okej. Okay. Czy macie coś dla mnie? Dawaj, Max. Ogarnęliście. Yy, co tutaj się jeszcze dzieje? Nie, potrzebuję... Dobra, ja was się doinformuję. Kurde, to ja wcześniej grałem tak koszmarnie. Chodzi mi o to głównie, że... Dobra, walić to na razie. Dobra, to mi się zaraz załaduje. Ja tylko czekam na to. Na tym chcę zakończyć odcinek. Żeby mieć tytuł. Podbiłem ostatniego rywala w mojej okolicy. Wiecie, o co chodzi, nie? <laughs> A potem zajmiemy się terraformowaniem wszystkich planet, które mają fajne przyprawy, nie? Czerwona nie potrzebuje na przykład, no to ją oleję. Te fioletowe, te magazyny postawię. W sumie jeszcze mogę podlecieć szybko do sąsiada.
Czy ja mam gdzieś tam różowe? Mam dużo tych przypraw. Mam jakąś ró-, ty, mam różową, dobra, fajnie. Zaraz będziemy prawdziwym magnatem, y, tej strefy. Mam milion siedemset kapusty. No nie doładujemy zdzierca na to. Dobra, to sobie weźmiemy. Jak najwięcej tego, bo się przyda w późniejszej magazyny przyprawy. A, myślę, że się tak zdadzą. Może bez przesady, ale za milion tak najbardziej. Eee, to... No, dobra, to mogę sobie spędzić u nich, odzyskać trochę kapusty. To też trochę, ale myślę, że znajdę lepszego ku-, kupca, ale chciałbym zresetować licznik. Dobra, polecimy na inną ich planetę w sumie może. I mają tutaj... Dobra. Będziemy ogarniać, będziemy się bawić, nie? Na pewno. To się odładowało? Jeszcze nie. Czekam tylko na odładowanie tego. Ten odcinek będzie dłuższy tylko dla, ze względu na to, że czekam na odładowanie tej rzeczy jednej. Magazyny też tu mają. O, kolonizatory, to się przyda nam na potęgę. Oni mają tu gdzieś dostęp do jakiejś różowej, różowej materii, że tak powiem. Żółta, czerwona, żółta. Dobra. Zobaczymy, co oni mają jeszcze do kupna. Tylko czekam na to, nie? Czekamy tylko na to. To jest interesująca nas kwestia. O, to jakieś są narzędzia. Pozdrowienia. Mhm. Nie, spoko się trafili, że oni mają, mają jakoś tak, nie patrzą na mnie. Dobra, na razie kolonizatorów nie potrzebuję w sumie. Ale polecę sobie pozbierać te klamoty. O, kończy się, dobra. Dobra, to to ja sobie tylko zbiorę to i lecę tam przejmować. To skończył się. Załadował się. Ech, badziewie. Dobra, lecimy podbić planety. Lecimy. Ostatni finalny ruch, żeby zakończyć ten odcinek, który nam to umożliwi. Up. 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 Ta dwójka do mnie. Go. Ta trójka. Czy prawą. Dobra. Hits. Aha, czyli się znalazły jakieś wrogi, które tego nie lubią. A, czyli to nie koniec naszych zmagań. No okej. No okej. Dobra, tego dzbanka nie potrzebuję, sprzedamy. Ma jakieś sensowne ceny czegoś?
Dobra. O właśnie, ołtarz ognia, dobra, spoko, buja. A oni jeszcze jakoś funkcjonują. Zobaczmy, kto jeszcze do nas dzwonił. O Jezus. Ty, ale to są... Dobra, to są jakieś inne pyrtki. Kto to jesteś? Kim wy jesteście w ogóle? Dobra, to już... To już by było na tyle. Następnym... O, tu coś się dzieje. Co tu się dzieje? Mieczyki dwa są. Ktoś mnie napadł? Ktoś mnie bije? Co jest? Nie wiem. Dobra. Dobra. Sobie robię tak. Zapisz na wszelki wypadek, to jest istotne, żeby zapisywać. A wam, drodzy widzowie, dziękuję za to, że byliście w tym odcinku ze mną. Pamiętajcie koniecznie, łapeczki w górę, komentarze pod filmem i poprosiłbym was o jeszcze jedno, o subskrypcję. To byłem ja, a to było Spore. Cześć i czołem, widzimy się w następnym odcinku.